Cześć Wam w kolejnym odcinku Pytanie o Śniadanie i znów jest ze mną wspaniały gość, tym razem Natalia Łowicka.
Cześć, hej! Fajnie, że tutaj jestem, bo lubię trochę gotować. No i takie mamy chyba wspólne różne tematy, więc coś fajnego też dzisiaj przygotujemy.
Zgadza się, jesteś partnerką wydarzenia Metamorfozy 2021, czyli kolejne wspólne wydarzenie, ale na co dzień też zajmujesz się metamorfozami, więc wiesz, jak to wszystko wygląda.
Tak jest.
Tak jak wspomniałaś, jednodniowe, ale te kobiety czy mężczyźni mogą się poczuć no, jak gwiazda przez ten jeden dzień i mieć pamiątkę na całe życie.
Tak, w moim studiu faktycznie robimy sesje zdjęciowe, które gdzieś tam wokół tych metamorfoz się odbywają, bo bardzo ważnym elementem tego doświadczenia, które mają moi klienci, jest właśnie fryzura, makijaż, to, że dobieramy stylizację, to, że możemy zaplanować w ogóle charakter sesji do konkretnego efektu, do konkretnej osoby, więc nie tylko zdjęcia są jakby ważne i oczywiście no, są ważne, tak, jako ten efekt końcowy, ale też całe te doświadczenie, że osoby, które są na tej sesji zdjęciowej, mogą poczuć się zaopiekowane, zadbane i często wychodzą później z mojego studia po prostu jak na skrzydłach, głowa do góry, pewność siebie wchodzi na zupełnie inny poziom, więc tak, tak, dokładnie tak.
Mhm. Tak. I przekłada się to na życie, na inne aspekty życia. Dzisiaj mamy kuchnię włoską, ponieważ no, jesteś bardzo mocno związana z Italią, z tego względu, że zaczynałaś tam swoje doświadczenie, jeśli chodzi o fotografię.
Można tak powiedzieć. Faktycznie po studiach postanowiłam wyjechać na parę miesięcy do Włoch. Pracowałam tam w studiu fotograficznym jako asystent i zdobywałam takie pierwsze doświadczenia, też szkoliłam się, jeździłam na warsztaty właśnie we Włoszech. No i do tej pory te Włochy zostały, bo chociaż wróciłam do Białegostoku i tutaj otworzyłam swoje studio, to jeżdżę cały czas, również zawodowo, czyli również cały czas wykonuję też sesje zdjęciowe właśnie we Włoszech, tak.
Mhm. I też posmakowałaś włoską kuchnię.
Włoska kuchnia, tak, chyba wiele osób lubi i ja naprawdę uwielbiam, zdecydowanie.
I to jest twój pomysł. <laughs> To jest takie wegetariańskie danie, włoskie.
Tak, dzisiaj mamy taką wariację na temat bardzo klasycznego dania włoskiego carbonary, ale zrobimy ją właśnie w sposób wegetariański i zamiast typowo boczku czy guanciale użyjemy tym razem cukinii, także zrobimy sobie taki miks.
Okej. Dobra, to zaczynamy. Ty będziesz sobie kroić cukinię, ja będę ten ser tarkował, a później przejdziemy do kolejnych czynności, żeby nam to jakoś smacznie wyszło.
Mhm.
A powiedz mi, jak wygląda ten obecny rok, który już się pomału kończy. Wiem, że miałaś jakiś projekt w Rzymie, Traveling Dress.
Tak. Był faktycznie projekt Fotograficzny był to projekt skierowany do polskich fotografów, który polegał na tym, że od fotografa do fotografa jeździła jedna i ta sama sukienka, jedna i ta sama stylizacja.
Mhm.
I takim artystycznym wyzwaniem tak naprawdę dla nas fotografów było to, żeby każdy z nas fotografował no tak właściwie te same ubranie, ale na swój sposób, więc każdy mógł się wykazać.
Mhm.
Ja lubię takie wyzwania, bo czasami w takiej standardowej pracy w studio nie ma aż tak dużo czasu na kreatywność.
No, zgadza się.
Więc miałam swoje pomysły, tak właściwie zrealizowałam dwie sesje, jedna była w Białymstoku i to było akurat w takim momencie, że otworzyli akurat loty do Włoch, bo jak wiemy w tym roku z podróżowaniem to jeszcze było tak różnie z tymi możliwościami, więc jak tylko przyszła moja kolej i otworzyli właśnie loty, to ja wiedziałam, że to jest po prostu przeznaczenie, że ja muszę tam pojechać i zrobiliśmy tak.
Tak, ciężko było. Mhm. Zrealizować projekt.
I zrobiliśmy zdjęcia na tle Fontanny di Trevi.
Jeśli jest zainteresowany dokładnym przepisem i makroskładnikami, to może w komentarzu dać znać i wyślę wiadomości prywatnej, żeby było perfekcyjnie i dietetycznie. Masz jakiś projekt, który stworzyłaś z Marcjanną, z Venart.
Tak, faktycznie ostatnia końcówka tego roku, większość czasu spędzamy na tym, żeby doprowadzić nasz projekt do końca i pracujemy nad wydaniem książki.
Mhm.
Książki dla kobiet, książki o makijażu. Także w książce będzie można znaleźć tak naprawdę tutoriale krok po kroku, instrukcje, jak wykonać makijaż.
Mhm.
Zobacz, bo tu chyba tutaj ten...
Tak, masz rację. To tak patrzę.
Jak wykonać makijaż, będzie dużo zdjęć, instrukcji i też takie podstawy, więc nie jest to książka tylko dla, powiedzmy, wizażystów, ale też dla osób zupełnie początkujących, które chciałyby się nauczyć malować niekoniecznie kogoś, ale też same siebie.
Mhm. Tutaj musimy wydobyć żółtka.
Tak, rozdzielamy żółtka od białek, bo w przepisie będziemy używać już tylko żółtka.
Mhm. Jakie masz plany na przyszły rok, 2022? W dzisiejszych czasach sobie można planować, <laughs> ale...
Można sobie planować, ale faktycznie chciałabym troszkę też, oczywiście moja praca studyjna, moja praca z klientami, ale chciałabym też włożyć do tego tak troszeczkę czasu na ten artyzm, tak, którego czasami brakuje i zauważyłam, że panie, które przychodzą do mojego studia, czasami mają właśnie takie wątpliwości, czy w ogóle wziąć W ogóle skusić się na taką sesję zdjęciową i mam wrażenie, że może jakby przyszły w duecie, na przykład z jakąś bliską sobie kobietą, to byłyby troszkę bardziej śmiałe, a przy okazji mogłyby stworzyć naprawdę piękną pamiątkę nie tylko dla siebie solo, ale też wspólnie, bo taka okazja na sesji zdjęciowej to też jest właśnie moment na to, żeby spędzić razem trochę czasu.
Mhm. Projekt ma jakby pokazać pokolenie, jakie jest.
Tak, pokolenie kobiet. Chciałabym fotografować i mamy, i córki, i babcie, i przyjaciółki, i siostry.
Mhm.
I właśnie stworzyć taki projekt Kobiece Pokolenia w kolejnym roku. I co? Mogę tutaj wspomnieć o bonusie, który szykuję.
No właśnie, jesteśmy tutaj w idealnym punkcie, aby powiedzieć coś, co może bardzo zaciekawić właśnie osoby, które oglądają ten odcinek, a szczególnie dziewczyny z naszego projektu też mogą mieć fajną pamiątkę, ponieważ...
Ponieważ chciałabym zaprosić również Was, jeżeli myśleliście o takiej sesji zdjęciowej w studio, sesji z metamorfozą, to chciałabym, żebyście w komentarzu pod tym filmem oznaczyli osobę, z którą chcielibyście przeżyć takie doświadczenie. I do osób, które właśnie skomentują, oznaczą jakąś bliską im kobietę, z którą chciały przeżyć taką sesję zdjęciową, przygotuję specjalną ofertę tylko dla widzów, pytanie o śniadanie z bonusami, także zostawcie komentarz, ja będę wiedziała, do kogo się później odezwać ze szczegółami. Więc tak, żeby nasz sos był bardzo, bardzo kremowy, to jest taki trik, który stosuje się w kuchni włoskiej, nie tylko na sosach na bazie jajek, ale również można to użyć do sosu na bazie na przykład pomidorów, że używamy troszkę wody z gotującego się makaronu. Nie za dużo, właśnie taka chochelka, myślę, że wystarczająco. Ok, i od razu mieszamy. W naszym wypadku dlatego, że mamy jajka, żeby nam się zaraz nie zrobiła jajecznica. I wtedy się robi taka kremowość sosu, dlatego że makaron puszcza skrobię do wody i ta woda z troszeczkę elementami skrobi robi właśnie taki bardziej kremową konsystencję.
Aha, okej. Mhm. Czy jakieś przyprawy tu dodajemy, czy już nie trzeba?
Myślę, że warto dodać pieprzu. Właściwie w takim tradycyjnym przepisie jest naprawdę sporo tego pieprzu, ale wiem, że nie każdy lubi, więc do samego sosu można dodać tak troszkę, a później jeszcze najwyżej po wierzchu, jeżeli ktoś lubi bardziej takie pikantne smaki, to wtedy można sobie dodać więcej.
Mhm. Okej, czyli jeśli makaron już nam się ugotuje, odcedzimy go, dorzucamy go do patelni wyłączonej już z gazu, do naszej, Boże, zapomniałem, co my tam robimy?
Mhm. Tak. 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 Do cukinii, do cukinii.
Do cukinii i to wlewamy na pozostałość.
Tak, i następnie wlejemy właśnie ten sos z jajek i z sera pecorino.
Okej.
Jeżeli nie możecie znaleźć sera pecorino w sklepach, to czasami takim zamiennikiem może być parmezan. No jest nieco łatwiej dostępny u nas w polskich supermarketach, bo czasami po pecorino to albo musi być jakaś specjalna oferta, albo właśnie trzeba się do jakiegoś włoskiego sklepu udać.
Oj, tak. To wracamy.
Tak jest, jak makaron nam się już ugotował, to oczywiście odcedzamy, to jak mogę Cię poprosić o to.
Okej.
I teraz patelnia cały czas jest ciepła, ale już włączyliśmy gaz, jest cały czas ciepła i teraz dodamy ugotowany makaron od razu do patelni, tam gdzie mamy cukinię. I następnie będziemy dodawać nasz sos jajeczno-serowy. Trik jest cały w takim, żeby nie zrobić jajecznicy, tylko żeby sos został cały czas taki trochę półpłynny i kremowy, więc mieszamy.
A jak nie wyjdzie, to jajecznica też jest spoko.
Jak nie wyjdzie, jajecznica też jest spoko, jajecznica z cukinią.
Jak chcesz czynić honory, bo ja znów byłem kaskaderem i się tak bałem tego, że sobie zetnę z palcem, a to ma być wegetariański, więc mojego mięsa to nie powinno być.
Nie, nie może być. Tak pieprz, ser, naprawdę najlepiej pecorino, makaron albo właśnie spaghetti, albo czasami jakaś wariacja może być, ewentualnie właśnie w formie kokardek. No i tak wygląda nasze danie.
Takie bardzo insta-friendly.
No i co, testujemy. <laughs> Dużo sera czuć. A ponieważ ser jest taki dosyć już słony, to nie musimy dosalać tak naprawdę bardzo dużo i wystarczyło to, że lekko posoliliśmy cukinię.
Tak, tak, tak. No właśnie, bo ty ukończyłaś dietetykę. Dlatego jesteś taka mądra tutaj.
To jest taki śmieszny taki ciekawostka o mnie. Faktycznie skończyłam dietetykę, a nawet mam dyplom psychodietetyka.
O!
Natomiast moja ścieżka kariery poszła jednak w kierunku fotografii. Ale taka jeszcze inna ciekawostka. Słuchaj, ja kiedyś nagrywałam filmiki na YouTube. <laughs> Na studiach współprowadziłam kanał właśnie o zdrowym żywieniu, także można powiedzieć, że po 7 latach wróciłam teraz z gotowaniem przed kamerę, także
Naprawdę? Liznęłaś temat. Tak. Tak, jak widzisz, nie unikniesz tego. <laughs> Cieszę się, że wpadłaś, że mogliśmy o tym wszystkim porozmawiać. Dziewczyny z Metamorfoz na pewno to oglądają, więc też już mogą Cię poznawać z tej strony zawodowej, że te cztery dziewczyny, które zostaną wybrane, aby przeszły metamorfozę, będą miały u Ciebie zdjęcia przed i zdjęcia po, więc ja się ekscytuję i się nie mogę tego wszystkiego doczekać.
tak jest. No myślę, że ta sesja zdjęciowa to jest właśnie taka wisienka na torcie tego całego projektu i takie uwiecznienie tej całej pracy, którą dziewczyny włożą w to, żeby pracować nad swoją sylwetką, więc Myślę, że już niedługo, już niedługo spotkamy się przed obiektywem.
Pracy. Zgadza się. Tak jest. Życzymy miłego dnia i się z Wami żegnamy. Cześć!
Dzięki, cześć!